Dzisiaj jest we mnie marzenie. I ja wiem, że niczego nie zmienię, jeśli tego marzenia w rzeczywistość nie zamienię. Stawiam więc niepewnie pierwszy mały kroczek na życiowej ścieżce do siebie po trochę. Nie chcę już z niej schodzić, nie chcę biec do przodu. Nie chcę już przymusu, nie chcę już zawodu. Bo wiem, że decyzję z łagodnością do siebie podjęłam. Iść krok po kroku, ale świadomie, świadomie już teraz. Dlatego dzisiaj tą decyzję celebruję i z wami wszystkimi otwarcie dzielę się nią i ucztuję. Wiem, że ta decyzja zapadła i to od niej wszystko się zaczyna. A więc uwalniam wszystkie przeszłe i przyszłe związane z tym złudzenia. Biorę w dłonie odpowiedzialności miarę i już nie przerzucam na innych to, co jest moje. Moje jest życie. Decyduję się na nie i świadomie, łagodnie, krok po kroku na nim staję.